Piąta Ewangelia. Czy znasz piątą Ewangelię? Jest to związane z tematem dobrych wiadomości, Ewangelii, Izajasza oraz Księgą Izajasza, 40 rozdziałem. Większość ludzi słyszała o czterech Ewangeliach: Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. Wielu sumiennych czytelników Biblii odnosi się do Księgi Izajasza jako piątej Ewangelii. Czy określenie Ewangelia nie jest przesadą? Jest wiele powodów do traktowania Księgi Izajasza jako Ewangelii. Podobnie jak Ewangelię Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, Księga Izajasza mówi o życiu Chrystusa. Księga Izajasza przepowiada jego pierwsze przyjście, śmierć i powtórne przyjście. Daje to dość dokładny obraz nadchodzącego Zbawiciela. Rozważając Księgę Izajasza pod tym względem, określenie piąta Ewangelia jest trafne. Tak, rozważając Księgę Izajasza pod tym względem, należy uznać, że określenie piąta Ewangelia jest trafne. Ze względu na nacisk na życie Chrystusa, cel Księgi Izajasza był często postrzegany jako ewangelizacyjny. Na przykład Hieronimowi ze Strydonu przypisuje się stwierdzenie, że prorok Izajasz był ewangelistą ze względu na sposób, w jaki opisuje tajemnicę Chrystusa. Zakłada się, że dobra nowina lub Ewangelia w Księdze Izajasza odnosi się do wiecznego zbawienia przez Chrystusa. Istnieje wiele problemów z takim zastosowaniem Księgi Izajasza. Po pierwsze, Księga Izajasza została napisana do narodu Izraela, wybranego ludu Bożego, który obejmował zarówno wierzących, jak i niewierzących. O tym nam mówi wyraźnie Izajasza pierwszy rozdział od pierwszego do trzeciego wersetu oraz Izajasza 40 rozdział od pierwszego wersetu. Pierwsza połowa księgi, czyli od Izajasza pierwszego rozdziału do Izajasza 39, zasadniczo dotyczy sądu doczesnego. Z powodu buntu Judei Pan Bóg pozwolił Asyryjczykom, a później Babilończykom uciskać naród izraelski i doprowadzić Izraelitów do niewoli.
Przesłanie głoszone przez Izajasza dotyczyło sądu, a nie życia wiecznego przez samą wiarę w Chrystusa. Było to przesłanie, którego naród Izraela nie chciał słuchać, stając się zatwardziałym, o czym mówi Izajasza, 6 rozdział od 9 wersetu do 10 wersetu, i doprowadzając do zniszczenia świątyni przez Babilończyków i 70-letniej niewoli. Począwszy od Izajasza 40 następuje jednak zmiana i głoszenie dobrej nowiny. Co to była za dobra nowina? Izajasz pisze: Wyjdź na górę wysoką, zwiastunie dobrej wieści, Syjonie, podnieś mocno swój głos, zwiastunie dobrej wieści. Jeruzalem, podnieś, nie bój się. Mów do miast judzkich, oto wasz Bóg. Oto wszechmocny Jahwe przychodzi w mocy, jego ramię włada. Oto ci, których sobie zarobił, są z nimi, a ci, których wypracował, są przed nim. Jak pasterz będzie pasł swoją trzodę, do swojego naręcza zbierze jagnięta i na swoim łonie będzie je nosił, a kotne będzie prowadził ostrożnie. Izajasza, 40 rozdział od 9 do 11 wersetu. Prorok Izajasz powiedział Izraelitom, aby głosili tę dobrą nowinę, czyli Ewangelię. Gdy rozpoczyna się rozdział 40, naród znajdował się w Babilonie. Tutaj prorok dawał narodowi słowo pocieszenia, o czym mówi Izajasza, 40 rozdział, pierwszy werset, że Pan Bóg wyprowadzi ich z Babilonu. Po 70 latach niewoli Pan Bóg ich nie odrzuci, o czym mówi Izajasza 41, od 8 do 9. Pan Bóg zamierzał ich zbawić najpierw z Babilonu, a ostatecznie, jak opisuje druga połowa księgi, poprzez panowanie nadchodzącego Mesjasza. Pan Bóg zamierzał ich zbawić i wybawić najpierw z Babilonu, a ostatecznie, jak opisuje druga połowa księgi, poprzez panowanie nadchodzącego Mesjasza. Dlatego zbawienie w księdze Izajasza jest zbiorowym i fizycznym wyzwoleniem resztki Izraela, najpierw z Babilonu, a później podczas ucisku. Piąta Ewangelia mówi o dobrej nowinie. Mówi o dobrej nowinie o nadchodzącym królu. Ten nadchodzący król najpierw narodził się z dziewicy, a następnie cierpiał i umarł. Jednak dobra nowina Izajasza wykracza poza pierwsze przyjście Pana Jezusa Chrystusa ponieważ oczekuje również jego drugiego przyjścia, kiedy Pan Jezus rozpocznie nowe przymierze, zapoczątkowując sprawiedliwe królestwo. Ten król wybawi naród izraelski od jego ciemiężycieli. Pan Jezus Chrystus przywróci również Izrael i uczyni go sprawiedliwym narodem. To jest wyzwolenie i dobra nowina piątej Ewangelii. Jeśli jednak czytelnik Księgi Izajasza szukałby jasnego przesłania o życiu wiecznym przez samą wiarę w Pana Jezusa Chrystusa, tak, jeśli czytelnik jednak szukałby jasnego przesłania o życiu wiecznym przez samą wiarę w Pana Jezusa Chrystusa w Księdze Izajasza, będzie miał trudności, bo w Księdze Izajasza tego nie ma. Będzie miał trudności, aby to znaleźć w Księdze Izajasza. Izajasz ma do przekazania dobrą nowinę, ale nie dla niewierzących. Dlaczego ma to znaczenie? Księga Izajasza jest księgą grzechu, uznania się, upamiętania się, pokuty i uczynków. Pan Bóg gani zbiorowość Izraela za niepowodzenia narodu. Izajasz wzywał naród do odwrócenia się od grzechów, aby uwolnić go od gniewu Bożego. Ten gniew Boga był widoczny w inwazji pogan, którą opisał Izajasz. Dlatego też, jeśli ktoś postrzega Księgę Izajasza jako ewangelizacyjną w znaczeniu dobrej nowiny o darmowym życiu wiecznym przez uwierzenie w Pana Jezusa Chrystusa, istnieje niebezpieczeństwo, że doda uczynki do zbawczego przesłania. Ponadto ma to wpływ na interpretację niektórych fragmentów Nowego Testamentu, takich jak posługa Jana Chrzciciela. Tak jak Izajasz, Jan Chrzciciel wzywał naród Izraela do pokuty, aby Izraelici zostali uwolnieni od Bożego karcenia. Tak Jan Chrzciciel wzywał naród Izraela do odwrócenia się od grzechów, aby się przygotowali na posługę Chrystusa. Gdyby Izrael tak uczynił, zostałby ocalony przed zniszczeniem Jerozolimy. Niestety, zarówno Izajasz, jak i Jan Chrzciciel zostali zignorowani, a naród izraelski został rozproszony. Najpierw przez Babilon, a następnie około 70 roku naszej ery przez Rzymian, później jeszcze to pogłębiło się po powstaniu Kochby, Bar Kochby, około kilkadziesiąt lat po 70 roku. Jednak dobra nowina Izajasza wciąż brzmi prawdziwie. Pan Bóg nie odrzucił narodu izraelskiego i pewnego dnia powróci, aby na ziemi ustanowić nowe przymierze z Izraelem i Judą, by ponownie zgromadzić swój lud, oba domy izraelskie.